To jestem ja. A dzisiaj znalazłem wszystkie ukryte liście na serwerze box pvp na minestar kropka p l. Ale jakie ukryte liście? Wczoraj został dodany event, w którym zostały ukryte liście na serwerze box pvp. Zostało ukryte sześć liści. Jeśli chcecie je znaleźć, wbijajcie na serwer. Ja wam mogę, widzę, wylosować dwa miliony. Wystarczy, że zostawicie suba z dzwonem, łapę w górę i napiszecie swój nick w komentarzu. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Strzelajcie suba z dzwonem, łapę w górę. Ja już więcej nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, jak wiecie już po samym wstępie, wiecie, że dzisiaj będziemy szukać oczywiście tych ukrytych liści, no i podam wam koordynaty ich, ale jak widzicie, no jest ta pani jesień, no i oczywiście tutaj jest ten pierwszy liść, ale y, na wstępie odcinka oczywiście widzowie, jeszcze wam pokażę, gdzie był ten y, pierwszy, pierwszy, który pokazałem na wstępie, więc lecicie sobie tutaj, lecicie tutaj, elegancko widzowie, no i macie taką dziurę i po prostu widzowie wchodzicie w tą dziurę, ja akurat w wchodzenie w dziury jestem dobry, więc po prostu wchodzicie, elegancko jesteście, no i macie tutaj, widzę to, ja już ją odebrałem tutaj z kolegą, więc możecie wbić i odebrać, są to koordynaty takie, sobie możecie zapisać. Jak ktoś może, to niech ktoś zapisze w komentarzu wszystkie koordynaty, które podałem w tym odcinku, będzie miło, żebym ja tego tam nie musiał robić, bo nagrywam ten odcinek o ósmej i muszę się jeszcze wyrobić, a kurde, zanim ja to wszystko zrobię, to jeszcze ten odcinek wleci za tydzień się okaże, ale spróbuję go wam dzisiaj wrzucić. A więc tak, idziemy, widzę, odebrać do pani Jesień, tego oczywiście liścia, co nie? I oczywiście widzowie, jak wiecie, liście nie są tanie i za trzydzieści liści możemy kupić mistyczny klucz. Chcecie się zapytać, czemu nagle dodali jakieś kurde liście dziwne? No bo wczoraj był mega mocny update, mega dużo się dzieje. Możecie sami widzowie wbić na serwer i obczaić. No ale patrzcie, jest ósma rano, jest siedemset osób na serwerze. Zobaczymy, co będzie później, ale dobra. A więc na razie widzowie odebraliśmy sobie tego liścia, pyk, odebraliśmy go i teraz widzę kolejny liść. Nie wiem, czy on jest tutaj i tutaj. Nie, tutaj nie, ale wydaje mi się, że jest e, sklep. Odbierzmy najpierw te ze sklepu, pyk, wehikuł. No i mamy, widzę tutaj kolejnego liścia, to są brzozowe liście, a mi tam też pomagał e, kolega odebrać e, parę liści, więc mi odebrał. No i widzowie, e, nie wiem jedynie gdzie są chyba e, na tym, na strefie P V P te liście, więc albo będziemy zabijali ludzi, kopali i tak dalej. E, zobaczymy, czy to się uda. Chyba że widzowie pójdziemy po prostu e, szukać tych liści, wiecie. Widzę te liście po dwieście trzysta koła chodzą na rynku, więc to jest na serio mega mocne. Zobaczmy w ogóle, czy są jakieś na rynku, ale dobra, sprawdźmy. Nie ma, widzę, chyba ani jednego liścia na rynku, co ja widzę. Czy tam może... Nie, na razie nie widzę. Dobra widzowie, jak wiecie, tutaj jesteśmy sobie koło y, Kowala. Ja sobie wczoraj y, wieczorem poszukałem trochę tych liści, żeby dzisiaj mieć y, rano trochę łatwiej z szukaniem. I patrzcie, tutaj jest tak skryty ten liść, ale kurde, y, mamy tutaj y, ciemnodębowego liścia, więc to jest mocne, ale jeszcze są liście na strefie P V P, więc może się dopytamy ludzi o koordynaty na tych strefie, ale zobaczymy. Widzowie, skoro jestem już tutaj, bo tutaj jest kolejny liść, tylko nie pamiętam dokładnie gdzie. Gdzieś w drzewie, musimy go sobie dokładnie poszukać. Ja wiem, że gdzieś tam jest taki ala dzwon, <laughs> nie wiem co. O, mamy to, widzę. I wlatujecie jakoś tutaj i tutaj powinna być gdzieś jakaś taka dziura. No i dobrze wlatujecie sobie w tą dziurę. No i patrzcie, widzę, mamy tutaj kolejną główkę. Dobra, widzę, ja już znalazłem sobie ten liść kolejny, mamy ciemnodębowego liścia, więc odkładamy go do Ender Chesta. Mamy już w sumie, ej widzowie, bo jak my tak będziemy dobrze radzili, to my zaraz ogarniemy sobie mistyczne te przecież, widzę, klucze, w sensie mistycznego klucza, bo jak sobie ogarniemy te wszystkie, widzę, to na serio będzie mega mocno. Ja widzę, i to były chyba wszystkie y, oczywiście liście jak na y, strefie bezpiecznej tutaj, więc idziemy ich poszukać, widzowie, o tutaj, ale jeszcze taka jedna ciekawostka. Nie wiem gdzie, ale tutaj jest też taka główka, ale to jest chyba po prostu y, podpis tego. Mm, jakby osoba, która budowała tą mapę, się po prostu podpisała i wiecie, o co chodzi. Więc będzie trzeba poszukać tych główek, zobaczymy, gdzie one są i gdzie się znajdują, bo to może być mega mocne. Najpierw po, po sobie tak pooglądajmy tak koło mapy, na tych o takich liściach na pewno gdzieś musi być takie coś. Może tutaj da się wlecieć. Nie, ale patrzcie, to jest mega podejrzane, to jak wychodzi ten liść, nie wiem. Napisałem na czacie, czy ma ktoś kordy liści na strefie P V P, M S G widzę, bo na strefie P V P są gdzieś ukryte, tylko gdzie? I tutaj są też jakieś kolejne takie... O, a może na strefie widzę piaskowej, albo... O kurde, teraz to mam niezłą rozkminę, może na tym balonie widzę. Widzę, ja myślę, że możemy sobie posprawdzać balony. Widzowie, ja sobie sprawdzałem tamten balon, ten balon sobie sprawdzam, przelatuję i patrzę, tu jest, widzowie, główka, widzowie, na strefie P V P, więc odbieramy tę główkę, mamy dębowego liścia. Nie wiedziałem, widzowie, nawet, że tutaj może się znajdywać liść, a więc macie koordynaty, widzę, tego liścia, są tutaj, widzowie, na e, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć i siedemdziesiąt, więc to jest mega mocne. Widzowie, ja teraz mam pewien pomysł, bo możliwe, że są na strefie piaskowej, widzowie, te e, liście schowane, więc to może być mocne, ale to jest, widzę, taka fajna zabawa w szukanie tych liści, że na serio aż chce się grać, więc lecimy, widzę, sobie na strefę e, piaskową i oczywiście z zabijania graczy też jest, więc pójdziemy, widzę, sobie ulepszyć mieczyk, więc mega mocno. Widzowie, z tego co wiem, to odnalazłem już wszystkie główki. Jest pięć na spawnie, no i tam jest ta jedna, widzowie, na strefie P V P. Są oczywiście dwie w tym sklepie, pyk, pyk, yy, i tam w pani Jesień. No i oczywiście są, widzowie, yy, też tam, yy, tam gdzie... Dobra, widzę, a więc, żeby ulepszyć ten mieczyk, musimy go, widzę, najpierw zrobić oczywiście diamentowym. I widzowie, robimy tak, sklep, kupujemy, widzę, ile my musimy na to kupić. Obstawiam, że osiem, jeśli dobrze obstawię, to zostawiacie lajka. No i zobaczymy, widzę, gdzie tu jest tatan?
Dobra? No i widzę, dobrze obstawiałem, macie, widzę, za to zostawić lajka, będzie mi niezmiernie miło. No i teraz widzę, idziemy sobie kupić, oczywiście widzowie, netherite y, sztabki, żebyśmy sobie zrobili go netherite'owym. Gdzie jeszcze pójdziemy sobie zabijać graczy, kopać, bo za to też są widzowie liście, wypadają z tych ludzi, nie wiem jaki jest na to procent, ale pójdziemy to przetestować. Jak... Ej, w ogóle widzę, skoro tutaj jesteśmy, to możemy sobie zaraz pójść pokopać, bo mamy tą siekiereczkę. Ja potrzebuję szybko wziąć łopatę, widzowie, tylko nie wiem, gdzie ja ją mam. Chyba nie mam, widzowie, żadnej łopaty przy sobie, ale kurde, musiałem gdzieś mieć dziś jakąś łopatę. Kurde, chyba już właśnie nie mam, więc fajnie jakbym sobie, kurde, nie mam łopaty, tak to byśmy go może zabili. Ale pójdziemy przetestować, czy wypadnie nam, widzę, coś, jak sobie po prostu pokopiemy. Dobra, widzę, więc ja pokopię, skopiemy tak dwa razy ten generator, no i zobaczymy, widzę, czy nam to wyleci ten liść, bo fajnie jakby wyleciał. A w ogóle kopię sobie siekierką Kronosa, jedną z najgorszych na serwerze, która jest w kicie stara. I widzę, patrzcie jak te siano leci i tak, więc chyba jakbyśmy zrobili najlepszą siekierkę na serwerze, to bylibyśmy najbogatszymi graczami na serwerze. Patrzcie jak to dropi z najgorszej siekierki. Wy to widzicie? Ta kasa leci jak głupia, widzowie. Patrzcie na y, scoreboarda, wystarczy, widzę, wbić i kopać. Teraz kopanie w końcu ma sens. Jak zrobicie mega dobrą siekierkę, to i macie dużo kasy i widzowie jeszcze oczywiście macie y, tutaj elegancko y, te liście, widzę. Te liście są na serio też mocarne, bo za nie kupujecie mistyczny klucz i może wam na przykład wypaść y, nowy przedmiot, ale jaki? Sprawdźcie sobie mistyczną skrzynkę wbijając na serwer, bo jest to na serio mocne. Nikogo nie ma na tym, widzę, C H, a więc widzę, wylogowuję się i wbijam jeszcze raz na serwer. Widzę, zapomniałem, że teraz jak się wbija i wbija, to tepa się na spawna, to jest jedyny problem, a więc idziemy sobie teraz jakąś H dwójeczkę. Dobra widzowie, ja przyszedłem sobie tutaj na strefę piaskową i widzę, że już się napalają na mnie gracze, więc spróbujemy po prostu zabić tego gracza. Może nam wypadnie z niego liść, tylko abyśmy nie zginęli, bo kurde dostaje on mocne hity, tylko widzicie, że koledzy muszą mu pomóc, bo jest na serio taki słaby, że widzowie widzicie jak to jest czasem na Minestarze, więc ja widzę, sobie chyba zrobię niedługo jakiś mocny klan, żeby mi też pomagali, bo widzicie, widzę, ja jestem dobry, tylko takie bicie w pięć na jeden nie ma totalnie sensu. Dobra, widzę, ja spróbuję zabić tego ziomka, bo widzę, że on tutaj sobie kopie na chillku. Yy, weźmy sobie tylko usuwacze i łeby, bo zaraz jeszcze sobie padniemy elegancko, więc trzeba by go załebować, by się przydało w sumie. Tylko kurde, szkoda, że on nie ginie, nie? On ma słabe, widzę, itemy, bo takie co są w starze, bo teraz widzę mega mocny update wleciał. Są takie dobre itemy w kitach, więc y, ja sobie będę dzisiaj chyba znowu odbierał kit stara. Widzę, więc zabijamy sobie tego y, ziomeczka, zobaczymy, czy uda nam się go zabić. Tylko widzę, że ich jest mega dużo i się napalają po prostu na mnie, więc trzeba z tym uważać. Myślę, że też niedługo trzeba zrobić lepszy miecz, bo już ten mieczyk Tytana to jest dość słaby, jak ja patrzę, jakie są teraz, widzę, mieczyki. Chyba że zrobimy jakiś opening.
Widzowie, oni myślą, że ja nie mam siekierki, tylko że ja mam siekierkę, tylko to są jakieś mózgi kapuściane. Szybko się rozkopaliśmy, no i sobie uciekamy. Widzę, ja widzę, że się tutaj ostro leją, więc spróbujemy zabić tą ziomka. On miał, widzę, jedno serce. Jeśli widzę, oni będą dalej tak grali z tym webowaniem i wbiciu mnie w pięćdziesięciu, to ja po prostu stąd sobie odlecę i pójdziemy zobaczyć drop z kopania, bo ja mam, widzowie, najlepszy kilof na serwerze. To jest mega drogie aktualnie, bo jest to mistyczny kilof i widzowie, idziemy to przetestować, bo to może z tego wylecieć mnóstwo tych liści. Widzę, jakiś ziomek się zapytał, co jest najlepszym klucza z tego mistycznego klucza. Ludzie napisali mu coś tam, że ten kilof mistyczny, więc widzę, zobaczymy, widzę, czy uda y, nam się, widzę, coś wydropić. I teraz, jak są takie dobre sety, zobaczymy, widzowie, ile ten kilof daje, bo mnie to mega ciekawi, więc po prostu idziemy, pyk, idziemy, widzowie, na strefę miodkową. Ja idę na miodek, mam nadzieję, że nas nikt tam nie zabije, więc chowamy sobie to, same totemiki i lecimy, widzowie, na miodkową. Mam nadzieję, że nas nikt nie zauważy. Wchodzimy szybko, żeby nas nikt nie widział, elegancko uciekamy przed nimi, no i idziemy sobie na miodek. Dobra, widzę, ja sobie na chillu kopię miodek i zobaczymy, ile to dropi z miodku. A widzowie, oni zrobili mądrze, bo kopanie miodku jest możliwe tylko od godziny dziesiątej do dwudziestej czwartej. To już było kiedyś, tylko ja ostatnio widzę, no to kopałem chyba z dwa miesiące temu, więc widzowie, nie pamięta, nie pamiętałem o tym, ale widzowie, kiedyś był jakby... A więc widzę, po prostu idziemy na kwarce, tylko wydaje mi się, że kwarce też miały jakieś ograniczenie. Chyba że mi się teraz wydaje, ale... Tak, widzę, kwarce też są ograniczone, więc jedyne, co nam zostało, to wytestowanie netherite'u. Więc widzowie, na serio jest godzina ósma trzydzieści i jest prawie osiemset ludzi na serwerze, więc wbijajcie, widzę, i grajcie, bo jest na serio mega mocarnie. Jak to leci, patrzcie, widzę, jak ta kasa się sypie. Sypie się jak głupia, patrzcie, widzę, cały czas na scoreboard. Wy to widzicie? To jest, widzę, nienormalne to, co się dzieje, ale patrzcie, widzę, jak to leci, patrzcie, jak to leci. To wi- Widzowie, to, to nawet nie nadąża już z tym scoreboardem. Już mamy cztery miliony, to jest na serio mocarne. Ja czekam na jakiegoś liścia, widzę. Zaraz nagrywam! Zobaczymy, widzę, czy nam wypadnie jakiś liść, tylko kurde, już widzę, że ziomek się napala, więc będziemy musieli uciekać, a nie mam y, tutaj webów ani usuwaczy, on miał jakiś giga dobry... A nie, miałem, widzowie, tylko nawet nie zauważyłem. On miał jakiś giga dobry mieczyk, widziałem. Mam nadzieję, że za mną nie będzie latał, ale kurde, y, dużo kopiemy, tylko zobaczymy, czy nam wyleci, widzę, ten liść, nie? Mam nadzieję, że nam wyleci, bo mamy mistyczny kilof i już mamy, widzę, cztery miliony. Ja chyba, widzę, dzisiaj będę cały dzień kopał i będę najbogatszym serwerem. Y, <laughs> jakim serwerem? Naj, najbogatszym, widzę, graczem, więc mam nadzieję, że uda nam się, widzę, to osiągnąć. Ja widzę, kopię, bo już kopię, wykopałem prawie, no nie wiem, z pięćset koła w trzydzieści sekund, więc to jest na serio mocarny kilof. Jest on, widzę, chyba najlepszym kilofem na tym serwerze, albo najdroższym przedmiotem w ogóle, więc ja go, widzę, muszę, widzę, chronić, schować go do Ender Chesta bezpiecznie. No i co, widzę? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli chcecie takich więcej, to strzelcie suba z dzwonem, łapę w górę. No i co? Ja się z wami żegnam. Siema!